Staroście za przedstawienie realizacji tego programu budowy chodników na terenie powiatu. Otóż może pokrótce przedstawię, jak ten program został zrealizowany. I tyle, że ten program był realizowany widać przez lat pięć. I co zrobiono? Otóż jeżeli chodzi o gminę Kolno, wybudowano cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt i pół metra kwadratowego chodników na terenie gminy Kolno. Weźmy gminę Grabowo. czterysta czterdzieści i sześć dziesiątych metra. Gmina Stawiski trzysta sześćdziesiąt dwa i sześć dziesiątych metra. Turośl trzysta siedemdziesiąt pięć. Mały Płock pięćset dwadzieścia siedem. Miasto Kolno tysiąc sześćdziesiąt osiem. Więc moje pytanie nie, nie było takie, żeby nie budować tych chodników i te potrzeby na pewno są we wszystkich gminach, we wszystkich wsiach, natomiast te środki i ta realizacja tych zadań, jeżeli chodzi o budowę chodniki, chodników, musi być rozłożona proporcjonalnie na wszystkie gminy. I to jest był mój jak gdyby cel, do którego zmierzałem. Myślę, że za to, a to tutaj ten, ta realizacja tego programu jednocześnie przedstawia, gdzie i co zrobiono. Dziękuję.
Dziękuję.
Nie wiem,
Nie, ale
Nie do, do tego
ale chciałbym
do tego odpowiedź.
dopowiedzieć.
dopowiedzieć, bo tu panie radny zostały przedstawione wszystkie, że tak powiem, budowy chodników, tylko z takim małym, taką małą uwagę. Nie wszędzie zostały, nie, w ogóle nie zostały wskazane, skąd pochodzi materiał bądź kto wykonywał tę pracę. Dobrze pan potwierdził, potwierdził, że na terenie gminy Kolno zostało najwięcej budowanych chodników. Dlaczego? Dlatego, że najwięcej materiału przeznaczyła gmina Kolna na, na budowę tych chodników. Mało tego, były też takie roboty na tych chodnikach, gdzie odwrotnie. Zarząd Powiatu Kolneńskiego da, dał materiał, a robotę wykonywała, wykonywali pracownicy Urzędu Gminy Kolno. Podobnie było w Urzędzie Miasta Kolno. Miasto Kolno większość materiału kupiło, przeznaczyło i przekazało dla powiatu kolneńskiego w celu realizacji tych inwestycji. Ja tu mówię, nie chciałbym już konkretnie wyjaśniać, gdzie na przykład pozycja siedemnaście osiemnaście, największa pozycja na